Oh mamma mia, oh mamma mia.
Jak to dobrze, że dzisiaj niedziela. Możemy omówić niektóre sprawy. I wyobraź sobie, Marysiu, że dałam rady otworzyć ten ul. I zrobiłam z jednego aż cztery. W sumie będą cztery rodzinki pszczółek. A tobie coś się ciekawego przydarzyło? Nie, nic szczególnego. Chociaż... Nie mówiłam ci wcześniej, Krysiu, ale robiłam wielkie pranie. A wcześniej byłam na polowaniu i miałam naprawdę mnóstwo rzeczy, które trzeba było przeprać. Włączyłam więc codzienne szybkie. W pralce mam taką opcję, jest taka opcja. I włączyłam. Ale kiedy wyjęłam to wszystko z pralki, oprócz tych moich ciuszków, między innymi wśród krótkich spodenek, koszulek, różnych topików i innych jeszcze rzeczy, nie uwierzysz, zobaczyłam jakieś małe, dziwne stworzonka. Niezwykle niesympatyczne. Miały takie oczy i taką szeroką mordkę, taką buzię, takie usta szerokie z mnóstwem złośliwych zębów. To jeszcze nic, ale z tej kulki, bo taka kulka właściwie była, no to wystawały jakieś takie właśnie wypustki, na których, na których na końcach i były też takie jakieś małe oczka. No i ostatnio nie mówiłam ci, nie chciałam cię straszyć, ale w ostatnim praniu były aż trzy takie stworzonka. Nie wiem, skąd się to w pralce wzięło. Jeśli chcesz, no to możesz mm, zobaczyć, ale ja, ja je chyba wypuszczę, no bo przecież co ja z nimi mam zrobić? Takie to jakieś dziwne, brązowe wypustki takie ma i taki jakiś wyraz twarzy. Nie wiadomo, co to jest. Jak to nazwać?
No naprawdę, to w głowie się nie mieści, co tutaj po naszym domu wędruje. Może jeszcze gdzieś jest pod wersalką, może w jakimś innym urządzeniu, może w mikrofali. Trzeba będzie wszystko posprawdzać, bo to są jakieś nie wiadomo, jakieś nie wiadomo, jakieś stworzenia, nie wiadomo po co one tu przylazły. Trzeba to wybadać, Krysiu, koniecznie. Koniecznie.
Złapała nas, złapała. Co na to nasz szef? Co? Co powie? Przecież nie mogliśmy się jej pozwolić zobaczyć. Mm. Co na to nasz szef? Złapała nas, złapała.
Hmm. Naprawdę? A to historia. Pychota. A gdzie, a gdzie zamknęłaś tych trzech nieboraków? Schowałam je do mikrofali.
Do mikrofali? Ojej.
Nic mi innego do głowy nie przyszło, także uważaj, jak będziesz tam cokolwiek robić.
Do mikrofali.
Niesamowite. Tak, pyszny ten soczek. Nasze malinki, nasze. Koktajl chciałam powiedzieć. Pyszny ten koktajl. Wspaniała robota.